Dobra. Dobra, drodzy Assassini, wracamy po krótkiej przerwie. Wyłączył mi się living, więc wracamy jeszcze raz. I o kurde, zupę dostaliśmy i jakieś kawałki drewna. Zajebiście, idziemy tym palić. Ty, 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 ze Śląska. Palimy. Pewnie, że tak. Rozpal ognisko, bo mi zimno. Ta, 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 ri, te, re, ta, ra, tam. A mogę biegać? <gasps> Mogę biegać! O kurde. Ale zajebiście. No dobra. Repair. Repair? O nie, nie mam taśmy. Co ja teraz robię? Moja taśma. Gdzie ona jest? Jebać ją. Nie dla biedaków. <gasps> Już nie jestem biedny, mam chleb i wodę. To. Kurde, przeżyjemy. Parę lat. A nawet <laughs> miesięcy. Nie no. Parę lat. Te, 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 rim, te, ry, te, ry, tym. O, pierwszy mój dzień. Mogę przejść jakoś przez te cholerne drzwi? Nie no, bardzo fajnie by było, nie? Te, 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 re, ti, te, ry, te, ry, tem. Okej. To zróbmy to. Taśma i drewno nam było potrzebne. Ja pierdolę. Marnuję drewno na gówno jakieś. Nie wiem, co to dokładnie będzie. Mm, no nie wiem. O kurde. Tą skrzynkę nawet mogę przepatrzeć. Mogę stworzyć takie coś. A nie, mogę tylko stworzyć takie coś. Dobra, mam zrobione. Craft. Nie, nie mogę. Ale bieda. No to dobra. Zrobiliśmy sobie maskę, więc teraz wejdziemy w to. Close. No tutaj pobiegniemy. Ej, właśnie, zupkę mam. Pierdolimy sobie ją. O, żeby nie być głodnym. Mm.
After all of what happened, it's a victory, of course, but in the game of war, no one is a true victor. Right now, it's time to survive for the first time in my life. I'm glad I'm a plumber, so I know some things and I won't be lost. I will return to the garage and I've set up some wind turbines for now I have electricity. All of what work wasn't was for nothing. Dziewiąty dzień. Refugees are coming from all over the city. Many of them are very sick, and almost everybody is heading to Southern Hospital. I went outside to check, and here are a lot of them waiting and standing outside of the hospital. It's unclear if the power station are working. I need to get to them and set up some wind turbines where they need energy. Czyli mamy <clears throat> włączyć turbinę wiatrową. Dobra, mniej więcej. Continue. Dobra, tu wszystko odpalone, tu też. No to jedziemy. Go to the put up. Close. Tyry, tyry, ti, tyry, tyry, ty. O, nawet mogę z narzędzia zrobić. A śrubokręciki jakieś? O, to by mi się przydało. Nawet medykamenty tu są, więc medical. O, ale nie mamy żadnej broni nawet. To jest najgorsze.
Teraz mogę wychodzić, bo mam maskę. Hold alt case. Fund. Dobra. Dobra, wychodzimy. Shelter. Tak, wyjdziemy sobie na spacer. Huhu. Nowa przygoda czeka nas. Tum, tum, tururum, tum, tum, tum. O tak. Co my tu mamy? Take. O nie. Dobra. Co my tu mamy? Nie wiem dlaczego, ale szmaty by mi się bardziej sprzedały tak naprawdę. Wyrzucimy put. No i to jeszcze. Wiem, że to, drodzy asasyni, jest napalenie, ale... Albo użyjemy jednego. Szmaty weźmiemy tak samo. No ty weź wszystko, tak. Czemu nie można tak jak w Minecrafcie na przykład połączyć tego razem? To by się bardziej sprzedało tak naprawdę. Mm, mm, mm. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie mogę zrobić. O, półeczki. Dobra, wpierdzielimy trochę tego. Dobra, to wyrzucimy tutaj. Mam nadzieję, że będę mógł więcej tego brać, bo kurde, coś tego nie widzę, tej wyprawy. Dawaj. No i to też weźmiemy. A już myślałem, że nie będę mógł. Woda. No, dobra, wypijemy wszystko.
Tu są gwoździe, tu mamy tak. Tu jest drewno na pewno, tu są gwoździe. Tu jest żyletka. O, to jest broń jako! Mogę z tego zrobić broń. Mhm. Ale też mogę zobaczyć. No, mogę tylko zrobić z tego broń. No dobra, trudno. Put, put, take. Użyjemy tego. No nie mów. Ja tu na darmo poszłem tak naprawdę. Energy drink. Mm. Dobra, drodzy asasyni, musimy tutaj coś wyrzucić. No chyba, że... No dobra, przyjdę jeszcze raz. Mhm. Schowaj to.
Ale to trzeba było wymyć, a nie podać do
Przyjdziemy jeszcze raz tutaj, bo to nie ma drodze Assassini sensu.
A nie, szybko no i się wykombinuj.
O, ja nie mogę. Czekajcie, drodzy Assassini. Zaraz będziemy na miejscu. Witajcie w mojej kuchni. Dobra, co my tu mamy? Musimy to gdzieś schować tutaj, żeby mieć miejsce. Weź wszystko, tak.
Kurwa, olej tego
Mhm. Zajebiście, tutaj musimy zrobić... No nie no, to sobie wezmę dwa chlebki.
Kurwa nie da.
Na miejscu coś znajdziemy fajnego. No i jeszcze raz. Teleport. I wchodzimy tam. Mamy maskę, więc nie powinniśmy się zarazić niczym. I zajebiście. Dobra. Tak się to jest najważniejsze w tej grze. Plecak, żeby kurde cokolwiek, no bo naprawdę cholera. Bułka też się zawsze przyda. Już nie robić. No. Nie. Tą kiełbasę wpierdzieliłbym. Usi. No i to wpierdzielimy sobie, tak. Te szmatki też. No. Take, nie, wszystko weź. Tu nie. Te śmieci nie możemy ich przegrzebać. No i właśnie szkoda.
Jak to jednego energetyka tylko mogę mieć? Co to ma być? Za 5 złotych energetyka nie chcesz? Bierz do kieszeni, nie pierdol. No, no, dobra. To odłożymy, to odłożymy. To odłożymy. To wpierdzielimy. Najedzony człowiek to szczęśliwy człowiek.